Ja nie jestem y, y, wrogiem telefonu. Ja też jestem uzależniony od telefonu, ale ja codziennie rano o piątej biegam albo jeżdżę na rowerze. Y, ja bym nie zabierał dzieciakom telefonów. To, bo to jest broń, one za chwilę będą miały smart, smartwatche i inne rozwiązania. Chodzi o to, żeby znaleźć takie systemy, żeby ten telefon albo ten zegarek pozytywnie wykorzystać. Bo jak w cudzysłowie ten gruby Bartek, czyli ja, byłbym w klasie słabszy, to ja bym dostał dobrą tak zwaną grywalizację, gdzie miałbym za zadanie dla klasy, by robić liczbę kroków dla przykładu, czyli dziesięć tysięcy kroków. Robię dziesięć tysięcy kroków dla, dla klasy, ja zdobywam punkty. Ja jestem w jakiś sposób ważnym elementem tej klasy. Nie ma zakompleksienia. Nie, to od strony psychologicznej pewnie jest ważne. No.
Tak, ta rywalizacja, która wywodzi, znaczy rywa, oczywiście, oczywiście, ale to niesie za sobą element rywalizacji na, czy wewnątrz klasy, czy między klasami.
To nie jest rywalizacja, to jest pozytywne włączenie się do zajęć. Mhm. Mhm. Mhm.
I dobrym przykładem na to, co właśnie pan profesor mówi, jest rowerowy maj, gdzie tutaj klasy bądź szkoły w konkretnym powiecie czy w dzielnicy rywalizują między sobą.
Mhm. Mhm, mhm.
No i to jest takie pozytywne wykorzystanie też tej technologii, z którą musimy się teraz...
Znaczy, wątków jest mnóstwo. Jeszcze...
Jest mnóstwo, ale tylko skończę, że, że ta technologia, technologii nie jesteśmy w stanie w ogóle wykluczyć.
Mm. Aha.
I to pokolenie, które, którym teraz się zajmujemy, to pokolenie alfa, czyli te dzieciaki urodzone od dwa tysiące dziesiątego roku w górę, znaczy w sumie do nas, no to już są dzieciaki, które innego świata nie znają, więc my musimy
Oczywiście. Mhm. Ale tą broń trzeba pozytywnie wykorzystać.
Jak, jak, jak rozumiem, nie chodzi o to, żeby grać w przegranych meczach. Nie wygra się meczu z technologią, ze smartfonami, z internetem. Po prostu dzieci i tak w to pójdą. Trzeba stworzyć dobudówkę do tego odpowiednią i wykorzystać ten, ten czas w ciągu dnia, który jeszcze został niezagospodarowany.
Tak.